Witajcie po raz kolejny na moim kanale. Ten filmik jest pierwszym filmikiem z serii analiz partii moich subskrybentów. Jeżeli chcecie, żebym przeanalizował jakąś waszą partię, to zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie, zasubskrybujcie mój fanpage na, na, na Facebooku i podeślijcie mi wtedy poprzez Facebooka lub poprzez YouTube swoją partię. Jeśli będę miał czas, to ją wtedy skomentuję. Tą partię podesłał mi jeden z użytkowników o imieniu Tomek. Jego ranking Elo to około tysiąc czterysta. W tej partii grał z zawodnikiem, który miał Elo niecałe tysiąc pięćset. Tomek grał czarnymi. Partia była rozgrywana w turnieju szachów szybkich, rozgrywanych dość, rozgrywanym dość dziwnym tempem, po dwadzieścia minut na zawodnika, więc no, szachy szybkie. Przeważnie się grywa piętnaście lub trzydzieści minut. Rozpoczęto ruchem D cztery, skoczek F sześć, C cztery, E sześć, skoczek C trzy, B cztery, to jest obrona Nimcowicza i teraz białe zagrały ruch hetman C dwa, czyli tak zwany system klasyczny lub, lub system Capablanki przeciwko obronie Nimcowicza. Jak później partia pokazuje, ponieważ białe później zagrały ruch E trzy, trochę pomyliły idee debiutowe, dlatego że wariant z ruchem E trzy w tej pozycji zamiast hetman C dwa i później na przykład C pięć. I teraz zarówno skoczek G dwa, D pięć, jak i e, goniec D trzy, D pięć to jest, to jest teoria, jeden z głównych wariantów. Tymczasem w tej partii e, wcześniej był postawiony po, het, po goniec B cztery hetman C dwa. I teraz to jest pierwszy istotny moment w partii, bo C pięć zostało zagrane. I biały zagrał E trzy i w tych systemach Z trzy hetman na polu C dwa on nie stoi dobrze. Jest to spora niedokładność debiutowa, w systemach z pionem na E trzy hetman nie stoi dobrze na polu C dwa. Jest to mieszanie dwóch różnych systemów i nie może się to skończyć przewagą białych, jeżeli czarny będzie odpowiednio dobrze grał. Zamiast ruchu E trzy głównym ruchem jest ruch D B C pięć. I teraz walka może pójść w różnych kierunkach. Najpopularniejszym ruchem jest ruch skoczek A sześć. I następnie po, bo widzimy, że czarny teraz atakuje pionka C pięć, tak? Po A trzy, goniec C trzy, hetman C trzy i skoczek C pięć. Biały może wziąć przestrzeń ruchem B cztery. Skoczek atakuje, skoczek E cztery atakuje hetmana. I teraz na przykład po hetman B dwa D pięć e, widzimy ideę czarnych. Czarna, czarny może zrobić roszadę i próbować rozbijać te piony przez ruch A pięć, więc czarny ma przewagę w rozwoju, natomiast biały ma parę gońców. Często w systemach z hetman C dwa e, te systemy są problematyczne, dlatego że nie jest to zły system oczywiście, zgrany przez wielu świetnych, wybitnych zawodników, natomiast jest, wymaga on dokładnej gry, dlatego że w systemach z hetman C dwa zobaczmy, co się stało. Biały robi do tej pory tylko ruchy hetmanem w zasadzie i pionami. W tym czasie czarny wziął centrum i zagrał skoczkami na dobre pola, jest bliski roszady, podczas gdy biały król stoi, stoi jeszcze w centrum i potrzebuje przynajmniej raz, dwa, trzech ruchów, żeby móc zrobić w czwartym ruchu roszadę. Jest to bardzo dużo, więc jeżeli białemu uda się skonsolidować swoją pozycję, zrobi roszadę, to będzie miał przewagę z uwagi na parę gońców, natomiast ym, kontrgra czarnych polega na tym, że ma aktywniejsze figury i lepszy rozwój. I tak to często, często bywa. Teraz w tym, w tym ruchu C pięć jest, w, w tej pozycji C pięć jest coś ciekawe. Ok, zamiast ruchu skoczek A sześć, który przed chwilą pokazałem, można grać inaczej. Można grać na przykład ruch goniec C pięć. I teraz jeżeli skoczek F trzy, to po hetman B sześć czarny atakuje punkt F dwa, biały musi zagrać ruch E trzy, co powoduje, że ten goniec nie może wyjść przez tą przekątną, trzeba zagrać B trzy i goniec B dwa. Czarny może natomiast cofnąć hetmana na pole C siedem, zagrać A sześć, B sześć, gońca wstawić na pole B siedem i to jest taka typowa pozycja dla tak zwanej struktury jeża. E, Oprócz skoczek A sześć i goniec C pięć jeszcze jest jedna możliwość, hetman A pięć e, z naciskiem na skoczka C trzy. Oczywiście biały nie chce, że czarny gdyby mógł zabić tutaj dwa razy, prawda, stroić te pionki, potem zagrać skoczek A sześć, odbić jednego, miałby super pozycję, więc biały tego nie chce, musi zagrać goniec D dwa i po skoczek A sześć pozycja jest skomplikowana, wymaga dalszych analiz. To ciekawy wariant, rzadko grany, ale bardzo ciekawy. Także po, po C pięć wiemy, że należy bić na C pięć, natomiast białe zagrały E trzy, co jest niedokładnością, bo hetman niedobrze stoi w, na C dwa w tych wariantach. Skoczek C sześć z naciskiem na pionka D cztery, więc gdyby był ruch czarny, to by zdobyły pionka, trzeba go bronić, więc skoczek F trzy. I teraz D pięć. I teraz przeszliśmy do podobnych wariantów, do głównych wariantów po E trzy, z tym, że ten hetman nie stoi na C dwa jakoś specjalnie dobrze. Zwróćmy uwagę, ten system na przykład, gdzie hetman jest jeszcze na D jeden, lub ten system, gdy hetman jest jeszcze na D jeden, natomiast w, w sytuacji, w której hetman jest na C dwa, ten hetman naprawdę nie stoi tutaj dobrze. Czarny powinien być ok w tej pozycji. Biały nie rozwija dalej figur, tylko gra ruch A trzy. Ok, nie jest jeszcze jakiś taki wielki błąd. Goniec C trzy i teraz e, biały zdecydował się na odbicie pionkiem, co powoduje, że ma te słabe piony, natomiast ma parę gońców. Gdyby odbił hetmanem, czarny mógłby zagrać skoczek E cztery z atakiem na, na hetmana. Hetman C dwa, hetman A pięć e, z szachem. Oczywiście no, odejście królem jest bez sensu, zostawienie króla w, króla w centrum, więc trzeba się zasłonić. I po biciach mm, ta pozycja jest mniej więcej y, równa. Y, Proszę zwrócić uwagę na to, że teraz w zasadzie wymuszone jest bicie królem. Bicie tutaj jest oczywiście niemożliwe. Strata pionka. Ok, ale było A trzy. Po biciu było bicie nie hetmanem, tylko pionkiem. I czarny zrobił roszadę. I teraz prosty plan A cztery. Jest zagrany ten ruch po to, żeby, żeby zagrać goniec A trzy z ideą nacisku na, i na pionka, i na wieżę, która się znajduje na tej samej przekątnej.
I teraz czarny zagrał goniec D siedem, ten ruch jest naturalnie wygląda, ale jest to duży błąd i czarny powinien tutaj stracić materiał. Najlepszym ruchem, no zobaczymy dlaczego powinien stracić materiał, natomiast najlepszym ruchem jest ruch B sześć w tej pozycji, co jednocześnie wspiera pionka C pięć i umożliwia plan skoczek A pięć, goniec A sześć i wtedy te dwie figury będą atakowały pionka C cztery. Jest to standardowy plan w tego typu pozycjach w obronie Niemcewicza. Na przykład, oczywiście gdyby czarny mógł ten plan zrealizować, to, to miałby super pozycję. Natomiast jeżeli C D pięć, żeby pozbyć się tego pionka, i E D pięć, to powstaje pozycja o ciekawej strukturze pionowej, gdzie no, biały ma parę gońców, natomiast yy, yy, jeśli uda mu się zagrać w przyszłości bez problemu ruch E cztery, to powinien być lepszy, nie jest to jednak takie proste. Yy, czarny może grać w przyszłości C cztery, skoczka przestawić na pole B trzy. Yy, zobaczmy, jakby to wyglądało, pokażmy strzałki, być może w ten sposób i potem tak. Można też próbować grać na to pole, można zagrać wieża E osiem, żeby kontrolować pole E cztery. Przepraszam, zielona strzałka może byłaby lepsza. Jeszcze raz, o. A więc wieża E osiem, skoczek E cztery, goniec F pięć, czarny miałby dobrą pozycję, natomiast no, byłaby to skomplikowana strategicznie pozycja, bo te gońce białych, pomimo tego, że jest to para gońców, one na razie nie, nie dają przewagi, bo pozycja nie jest otwarta. Jeśli biały otworzył pozycję ruchem E cztery w przyszłości, to może byłby lepszy, ale ponieważ król jest w centrum, a czarny ma bardzo prosty plan, skoczek E cztery, goniec F pięć, to wydaje mi się, że czarny jest ok. Natomiast, ale oczywiście, oczywiście jest ok też biały. Natomiast po A cztery i goniec D siedem biały powinien... Yy, biały zdobywa materiał w zasadzie forsownie, że po goniec A trzy widzimy, że atakowany jest i pionek na C pięć. I pionek nie może bić na D cztery z uwagi na to, że wieża poleci. Eee, więc na przykład C D cztery oczywiście goniec, goniec bije F osiem i to jest koniec partii w zasadzie. Z czarnym próbował jeszcze zagrać ruch hetman A pięć. Biały zabił na C pięć, wziął piona i atakuje wieżę na F osiem. Wieża musi odejść, więc poszła na C osiem. C D pięć. E bije D pięć. I teraz trudno w to uwierzyć, ale taki naturalny ruch jak goniec D trzy, który został zagrany w partii, jest błędem. Jest błędem z uwagi na to, proszę zwrócić uwagę, ja mówiłem o tym, że często w tych systemach z hetman C dwa zaniedbany jest rozwój skrzydła królewskiego i te figury jeszcze nie wyszły, jeszcze, jeszcze nie, nie została zrobiona roszada. I teraz biały chce zrobić tą roszadę i gra naturalnie wyglądający ruch goniec D trzy i ten ruch powinien, e, powinien stracić materiał, czarny powinien materiał odbić tutaj. E, najlepszym ruchem był ruch wieża B jeden. Z naciskiem na piona B siedem, także biały chciałby wziąć tego piona i teraz nie jest możliwe na przykład B sześć oczywiście, z uwagi na wieża B pięć. Jest problem z hetmanem. E, natomiast jeżeli wieża A B osiem, żeby bronić tego pionka, no to wtedy, wtedy można grać goniec D trzy. Jest różnica, zaraz zobaczymy dlaczego. Jeśli goniec D trzy jest zagrany od razu i teraz jest zagrany ruch B sześć, I gdzieś ten goniec musi odejść. Czy odejdzie na A trzy, czy odejdzie na D, na D sześć, jak w partii, nie ma to wielkiego, wielkiej różnicy, bo to jest ta sama taktyka. Yy, mianowicie pomysłem jest ruch skoczek bije D cztery po odejściu gońca, bo widzimy, że wieża i hetman stoją na tej samej linii, więc grozi ruch skoczek bije D cztery, kiedy odejdzie goniec. Jeśli goniec odejdzie na pole A trzy, skoczek bije D cztery. I widzimy, nie można bić pionkiem, bo leci hetman. Yy, więc jeśli skoczek D cztery, to wieża bije C trzy. I nagle się okazuje, że jest problem na tej przekątnej. Grozi odejście z szachem. Ciężko się tutaj gra. Natomiast jeżeli goniec D sześć, tak jak w partii jest ten sam motyw, czyli można było zagrać ruch skoczek bije D cztery. I teraz zarówno bicie, oczywiście bicie pionem, jest nie, pionem C jest niemożliwe z uwagi na stratę hetmana, więc można zabić albo skoczkiem, albo pionkiem E. Jeżeli zabiję skoczkiem, to wieża C trzy, znowu z tym samym motywem, to jest rentgen, więc wieża grozi odejściem z szachem. Hetman D dwa jest jedynym możliwym ruchem, wieża bije D trzy. Hetman A pięć, B A pięć, czarny ma piona więcej. Obiektywnie nie jest łatwo go zrealizować, bo jest to, te piony są słabe. Ale jest to pion więcej, jakby nie było, jest to pion więcej, aktywniejsze figury troszeczkę w tym momencie chyba czarnych. Czarny ma niewielką przewagę, czyli ruch skoczek D cztery, skoczek D cztery, wieża C trzy, tak jak pokazywałem. Natomiast jeżeli E bije D cztery, co też było możliwe, również, również wieża C trzy i te same problemy. Także ruch skoczek D cztery w tej pozycji, ruch skoczek D cztery był bardzo dobry dla czarnych. Zamiast tego zostało zagrane skoczek E cztery. Goniec D cztery, D bije cztery. Ok, oczywiście nie można bić na polu E cztery hetmanem. Eee, to jest pułapka. Hetman E cztery to goniec F pięć. I teraz atakowany jest hetman i pionek. Hetman nie może odejść na takie pole, które będzie, z którego będzie w stanie bronić pionka na C trzy. Eee, jeżeli na przykład hetman, hetman H cztery, no to hetman C trzy oczywiście i czarny wygrywa, bierze wieżę, gra goniec, goniec D trzy, później z szachem. To jest, jest kompletnie przegrana pozycja białych. W związku z tym to hetman E cztery jest niedobre w tej pozycji, nie można bić pionka, ale prosty ruch skoczek D dwa po, pomaga zachować białym dobrą pozycję. Biały w zasadzie w tej pozycji powinien, ta pozycja wydaje mi się jest wygrana dla białych. Najlepszym ruchem w tej pozycji, takim ruchem, który pozwoliłby jeszcze jako tako czarnym grać, byłby ruch goniec F pięć. I to zostawia pułapkę, nadal nie, nie, nie wolno brać tego, tego pionka na E cztery, tym razem z uwagi na hetman D pięć. I zarówno pionek jest atakowany jest skoczek, jak i grozi skoczek D cztery, więc jeżeli zostałby skoczek wsparty, skoczek nie może odejść, bo goniec, bo goniec zabije hetmana, więc jeżeli na przykład F trzy, to teraz z kolei bicie na E cztery i leci ten goniec po odbiciu, tak? Więc goniec F pięć było trochę lepsze. Oczywiście biały nie musi bić na polu E cztery, może zagrać prosty ruch hetman B dwa, zejść z tej linii wieży I pomimo tego, że ma gorszy rozwój, powinien utrzymać przewagę, na przykład hetman D pięć z atakiem na gońca. Goniec się cofa na pole B cztery. Ta pozycja jest ok dla czarnych. Również ruch rosza, przepraszam, jest ok dla białych, biały jest lepszy. I również ruch w tej pozycji roszada też nie przechodzi z uwagi na skoczek B D cztery, więc na ten motyw trzeba uważać. Zamiast jednak ruchu goniec F pięć, w tej pozycji zostało zagrane hetman G pięć. I teraz w tym przypadku biały mógł brać pionka na E cztery, dlatego że teraz goniec F pięć to po prostu hetman F trzy. I czarny ma problem z koordynacją figur, nie ma już tego hetmana na linii C, w związku z tym ciężko jest jakiś, jakąś taktykę tutaj znaleźć. Wieża, ta wieża nie ma gdzie iść, nie może pójść na B osiem, bo zostanie zabita. Jeśli ta wieża odejdzie, to skoczek padnie, więc ta pozycja jest dużo lepsza dla białych, prawdopodobnie wygrana. Więc hetman E cztery było najsilniejszym ruchem w tej pozycji. Zamiast tego biały zagrał roszadę, czarny zagrał ruch goniec H trzy, atakując punkt G dwa. Oczywiście nie opłaca się grać G trzy z uwagi na stratę jakości, więc hetman bije cztery i teraz e, to jest dobry ruch, dlatego że broni pionka G dwa i atakuje potencjalnie w przyszłości tego skoczka. E, I teraz, teraz obie strony się przestraszyły, w zasadzie chyba już był jakiś niedoczas u obu zawodników. Pamiętajmy, że to była partia szachów szybkich. E, I w tej pozycji czarny zrobił straszny ruch. Wieża E osiem. To jest próba oczywiście wyprowadzenia wieży gdzieś tam do ataku przez wieża E sześć, wieża, wieża G sześć może z tempem, ale problem jest taki, że po prostu skoczek na C sześć jest podstawiony. Biały, biały tego nie zauważył, powinien po prostu bić tego, tego skoczka i po wieża A C osiem grać hetman F trzy, nie ma możliwości wzmocnienia ataku w żaden sposób czarnych. W kolejnym ruchu biały ma możliwość grania ruchu, hmm, przepraszam, goniec, goniec G trzy, przesłaniając tutaj tego króla, koordynuje swoje figury i wygrywa partię. Zamiast tego nie zauważył tego, że skoczek wisi. Zagrał ruch hetman F trzy, goniec D siedem. Broń teraz tego skoczka, zauważył, że był pod... No i hetman G trzy oczywiście każda wymiana jest korzystna dla strony, która ma więcej materiału. W tym przypadku jest to biały, więc czarny, jeśli by to wymienił, no to przegrywa końcówkę, więc nie wymienił. Zagrał hetman F sześć. I najprostszym planem teraz było wyrobienie wolniaka na przykład tutaj. Granie C cztery, C pięć. Najpierw ruch C cztery. Zwróćcie uwagę na to, że hetman broni gońca. Z następnym skoczek F trzy, jedna wieża na C jeden, druga wieża na B jeden i gramy C pięć, wyrabiając piona wolnego i czarny oczywiście przegrywa. Oczywiście pozycja po goniec F cztery, bo tak było w partii, również jest przegrana dla czarnych. Skoczek E siedem, być może w przyszłości z planem skoczek F pięć.
Więc goniec G pięć, hetman F pięć, teraz E cztery, atakując tego hetmana. Ta pozycja jest przegrana dla czarnych, oczywiście mają mniej materiału, gorszą pozycję. Być może najlepszym ruchem było hetman E sześć w tej pozycji, co jednak nie zmienia faktu, że, że czarny by to przegrał. Zagrał jednak jeszcze słabszy ruch hetman A pięć, co w ogóle odcina tego hetmana kompletnie od gry. W przyszłości, jeśli zostanie zagrany ruch E pięć, to ten hetman nie będzie miał co tu kompletnie nic robić. Pionka C trzy on nie atakuje, bo przecież i tak broni go biały hetman z G trzy. Ten ruch jest bardzo słaby. Goniec E siedem, hetman E siedem. No i teraz widzimy, że E pięć, hetman został odcięty kompletnie od, od skrzydła królewskiego, a biały ma prosty plan F cztery, F pięć, F sześć, marsz pionkiem i no ciężko jest ten marsz zatrzymać. Czarny próbował go zatrzymać i w następstwie po, po prostu postawił figurę, bo jedyną możliwością, żeby nie za, biały nie mógł zagrać F cztery, F pięć, to jest zablokowanie pola F pięć. Czarny zrobił to figurą, goniec F pięć i teraz biały robi gigantyczny błąd, yy, grając skoczek B trzy. Zamiast tego yy, można było wygrać aż na dwa sposoby. Albo atakować wieżę E siedem i gońca F pięć, albo atakować wieżę A osiem i gońca F pięć, w obu przypadkach z natychmiastową wygraną. Zamiast tego został zagrany skoczek B trzy i teraz po hetman D pięć nie ma, nie ma tych ataków. Nadal oczywiście biały ma wygraną pozycję, ale tutaj się jeszcze musi pomęczyć. Skoczek D dwa, wieża C osiem, wieża A C jeden, wieża E sześć. Okej. Plan czarnych jest bardzo prosty. Jego pozycja jest przegrana, on nie ma nic do stracenia. Chciałby zagrać tutaj i atakować ten punkt. I w zasadzie jest bardzo prosty sposób, żeby się obronić przed tą groźbą. Mianowicie trzeba wymienić hetmany. Na przykład w taki sposób. Zagrać ruch F cztery w tej pozycji. I teraz jeżeli wieża G sześć, gdzie próbuje nam tutaj coś atakować na polu G dwa, to gramy hetman F trzy. Białe wygrywają, nie ma możliwości, żeby się czarny dobrał do tego pionka. Zamiast ruchu F cztery, bardzo prostego zresztą do znalezienia w klasycznej partii, natomiast to była partia szybka, nastąpiło skoczek F trzy i to jest gigantyczny błąd. Teraz czarne z kolei dostają dobrą pozycję. Białe to mogą nawet przegrać. Zagrały, został zagrany ruch wieża G sześć i teraz jeszcze strasznie, straszny, straszny zły trzeba, bo nie wiem, może brać tego, tą wieżę na G sześć. Nastąpiło zamiast tego hetman H cztery i po prostu podstawia to figurę z uwagi na to, że jest tutaj związany ten pionek z królem. Bo hetman bije F trzy nie można zabić hetmana, więc trzeba zagrać G trzy. Ehm, niestety po goniec C cztery yy, można się poddać. W partii jeszcze nastąpiło hetman E cztery, hetman E cztery, wieża F na E jeden, hetman G cztery i białe się poddały z uwagi na to, że, e, że mają hetmana mniej. Co ja mogę powiedzieć o tej partii?
Trudno jest krytykować partię graną na, na, na poziomie kategorii czwartej czy, czy trzeciej. Jeżeli grają zawodnicy, którzy przy okazji mają bardzo mało czasu na zegarze, bo to po, po dwadzieścia minut na zawodnika to jest bardzo mało czasu. Biały miał wygraną na kilka sposobów, nie udało się, w, w ostatecznym rozrachunku przegrał, dlatego że podstawił. Obie strony podstawiały, nie, nie widziały tych podstawek. To jest typowy scenariusz dla partii zawodników tysiąc czterysta do tysiąc siedemset. Co ja bym mógł tutaj w tym przypadku polecić? Poleciłbym przede wszystkim studiowanie taktyki. To jest pierwsza rzecz, dlatego że było zbyt wiele momentów taktycznych, które nie zostały przez jedną i drugą stronę wykorzystane. Na przykład, na przykład w tej pozycji widzimy, że goniec D siedem przegrywa, tak taktycznie. Z uwagi właśnie na to, że, że jest związanie, nie zauważono związania, stracono, stracono pionka. To był pierwszy przypadek. Drugi przypadek to był taki, że w tej pozycji, kiedy już jest widoczne, że jest jedna i druga figura na tej samej linii, w ogóle tego biały nie wziął pod uwagę i zagrał goniec D trzy, co jest, co jest podstawką. Ee, I po, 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 w tej pozycji powinien być zagrany skoczek D cztery. Czarny powinien być ok. Zamiast tego czarny tego nie zauważył i zagrał skoczek E cztery. Ok, tutaj została taktyka zauważona, że nie, nie można tego bić. Eee, prawda, bo, bo, bo to przegrywa. Mm. Tak, ale dalej, dalej znowu ta sama historia. Mamy tą pozycję i czarny gra wieża E osiem, podstawiając znowu figurę w jednym ruchu. Tego biały z kolei nie widzi. Gra hetman F trzy. Następnie jest ruch. E, następnie jest ten ruch. Gdzie to mamy? To jest trochę dalej. Tak, ten ruch skoczek F trzy. Znowu, znowu nie widzi białej groźby. Więc to, co bym dwóm, obu zawodnikom polecił, to jest studiowanie dużej ilości taktyki, rozwiązywanie dużej ilości nawet prostych, ale zadań taktycznych. Szczególnie ze związaniem, dlatego że w tamtym przypadku skoczek D cztery tutaj było związanie. Teraz wieża, wieża G sześć znowu jest ta sama historia, prawda? Więc jest ten rentgen. To trzeba wszystko studiować i będą na pewno ci zawodnicy grać lepiej, ale mówię, bez pracy nad taktyką nie da rady poprawić tutaj poziomu gry w żaden sposób, dlatego że jest zbyt dużo, tutaj było pięć albo sześć podstawek taktycznych, których albo nie widziano, albo jeśli widziano, to nie było, pomimo tego, że zostały wykorzystane, tam biały wziął materiał, nie był w stanie go ostatecznie wykorzystać. Okej, tyle na dzisiaj. Jeżeli chcecie, żebym skomentował wasze partie, możecie, mm, musicie zrobić trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to jest taka, żeby zasubskrybować mnie na YouTubie. Druga rzecz to jest taka, żeby mój, mój fan, fanpage na Facebooku polubić. A trzecia po prostu podesłać mi partię najlepiej przez Facebooka, bo jest najprościej. I wtedy ja te partie skomentuję anonimowo oczywiście, nie będę podawał ani waszych ników, ani waszych nazwisk. Także dziękuję za uwagę, powodzenia i życzę wam wygranej w kolejnych partiach szachów.